Lizus level up. Dokładnie. Polećmy sobie na dormy. Która jest minuta? czterdziesta druga minuta. Dopiero co jakby się... Ouu. Ktoś strzela na dormach. Dopiero jakby się rajd zaczął. czterdziesta druga minuta. Bo rajdzik się zaczyna, jak mamy pięćdziesiąt minut, więc osiem minut już trwa meczyk. No i tam się strzelają. W dwójce w małych. Mm. Poczekajcie, to trzeba przejść, obejść od drugiej strony to. Zagram jeszcze. No mamy chyba full ekipę teraz, nie? Na kanale. Pięć osób jest, więc nie wiem, czy, czy się zwolni miejsce, czy nie. Czy tam są bossy? Tam flesze latają. To mogą być bossy, mi się zdaje, w tych dormach. Ktoś się żegnał? To zaraz zobaczę, wiesz? Zaraz zobaczę. Jak będzie miejsce, to cię dodam, Slawo. Podajcie mi chwilę, może mi się coś uda fajnego ugrać tutaj, bo chyba są bossy u góry. U góry jakiś koleś chyba kampi. Bo albo te bossy sobie bije po prostu. Także może coś się uda zagrać. I ugrać. Ja znając moje dzisiejsze szczęście, że nie wychodzę z rajdów, to dzisiaj może być kiepsko z tym wyjściem i z tym ugraniem czegoś. Chyba, że mam akacza, nie mam leków, nie mam nic.
To jest przede mną. On jest przede mną za, za murem. Poczekam. E, próbuję usłyszeć, albo będzie przeładował broń, albo będzie się leczył. Dobra, usłyszałem to! Usłyszałem, że się leczy. Wyszło coś, wyszło coś, wyszło meczyk, wyszedł mi. Uff. Usłyszałem, że się leczy. Usłyszałem, że się leczy i wtedy wparowałem do niego. Cwana bestia ze mnie. Ech. Dobra, e, wyciągamy sobie tak. M P... O, M P dziewięć miał, widzę. Bardzo fajnie. Mamy trzydziestkę, mamy trzydziestkę, mamy trzydziestkę. Tu mamy trzydziestkę, tu mamy trzydziestkę. Bardzo fajnie, dziękuję bardzo. Yy, I teraz co? I teraz możemy chyba dalej iść po giry, że tak powiem. O, tu Raszalka nie żyje. Ale się zdziwił koleś, nie? Ale usłyszałem, że się właśnie leczy i właśnie tego, tego potrzebowałem. Ale nie wiem, czy ja z tego, z tej mapy wyjdę, bo ja jestem obity. Znaczy nie obity, tylko... Yy, yy, a ten, temu co? Kolejny się wyglebił. Kolejny się wyglebił. czterdziesty drugi poziom. Ale nic nie mają na sobie. Nie mają w ogóle, nie wiem. Co oni żadnych bossów nie pozabijali? Nie, pozabijali bossy, tylko chyba nie zdążyli przelutować. Z tego co widzę.
Okej. Okej. Gdzie mam w ogóle wyjście na tym skawie? Corner, okej. Okej, okej, okej. Okej, bo tu jakaś kubka widzę, botów. Altyn, bardzo fajnie, dzięki bardzo za Altyna. Granat, granat się przyda. Um, teraz tak, to, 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 to wyrzucić, to zabierzemy. E, Black wolę, Riga. E, to wyrzucimy, to weźmiemy, bo przynajmniej mogę sobie tutaj jakiś hełm wsadzić w razie czego. Ale widzę, że żadni nie mieli fajnego, fajnego armoru żadnego nie mieli. Ale chyba już wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię i teraz zamieniamy sobie na V S K. Teraz sobie zamieniamy na V S K, to wrzucamy, to zabieramy. O. Proszę bardzo. I mamy przynajmniej armor nowy. trzydzieści tysięcy y, rubelków. Okej. Pewnie we dwóch byli. No byli, byli we dwóch. Tylko chyba jeden gracz padł od bota, a drugiego ja zabiłem. Hmm. Ktoś tu idzie. Ty jednak nie idzie, on przechodzi obok. Hmm? On przeszedł obok po prostu, poszedł sobie dalej. O tak, po prostu. Nie, o idzie, był. Hwi! Tożem rzucił ten granat. Hwi!
Dobra, mu tam granatami dwoma rzuciłem, niech ma. Niech wie, że jestem na mapie. Nie będę go gonił. Bo to nie ma sensu. Hej, siemanko, Kleksiu, witam cię. Dobra, szczerze powiedziawszy, idę dalej. Ja mam tutaj takie grube luty na tym skawie. Skąd to był strzał? Jezu, jak to wygląda, nie? Ile tam trupów. Został tu w ogóle jakiś jeszcze bot w ogóle do zabicia, czy nie? Czy to wszystko już koniec botów? Chyba koniec. Nie wiem, wyjdę, wyjdziemy sobie przodem. Myślę, że to jest dobry, dobry pomysł, żeby przodem wyjść. Chyba tak, nie? Hmm. Ten strzał to ja nie wiem, co to było, ale to był co? To nie był chyba snajper. Ten strzał z S K S-a. Eee, dobra, czekajcie. Do cornera musimy iść, czyli na, na koniec mapy teraz, te, teoretycznie. Musimy dojść, ale czy dojdziemy, to ja nie wiem. Hmm. To to był ten S K S, który strzelał.
No z takim gearem jak mi się uda wyjść, no to będę sporo do przodu, no. Ile zapłaciłem za grę, że już tak długo gram? No ja mam konto e, kolekcjonerskie, no ja zapłaciłem te pięćset pięćdziesiąt złotych chyba bodajże. Trzy lata temu, nie? dwa tysiące siedemnasty rok. Więc trochę czasu już minęło. Ale brzydka pogoda w ogóle. Czekajcie, sorry, że nie czytałem czatu teraz. Ale no, że tak powiem, yy, no działo się. Działo się, dlatego nie czytałem czatu. Warto sobie tym skawem taki gear wynieść. Dobra, leży. Hmm, dziwny ma odgłos w ogóle M P dziewięć z tłumikiem. O, tam mamy jakiegoś snajpera gdzieś. No, ale nie będę go szukał. Znaczy ten snajper się respi tutaj gdzieś na górce u góry. Ale dość rzadko go widać w ogóle, on gdzieś tam pewnie zbagowany siedzi jak zwykle. Daleko jeszcze do wyjścia? Nie, blisko akurat do wyjścia. Chyba że ktoś będzie chciał mi tutaj zrobić kuku, więc będzie daleko do wyjścia, ale chyba nie, chyba akurat uda się wyjść. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. A, corner jest tutaj.
No ale też tutaj nikogo nie ma, więc można spokojnie wychodzić z mapy. Dobra, no i fajny rajdzik. Patrzcie, co udało się wynieść. Naprawdę konkret rajdzik. Jak na sam scav. Myślę, że jest okej. A zabiłem tak naprawdę tylko jednego gracza. Jednego gracza tak naprawdę udało mi się zabić, ale wyczekałem go, bo tylko czekałem na moment, aż on będzie się leczył. Bo jak, jak on się leczy tym C M S-em na przykład, to ma strasznie długą animację tego leczenia i jeszcze dłuższą, znaczy animację, no animację ma długą, jeszcze musi ym, sobie tą animację, że tak powiem, usunąć, żeby wyjść z tej animacji, żeby móc strzelać, nie? Więc dlatego jak słyszycie, jak ktoś się leczy, albo bandażuje, albo coś, albo zmienia magazynek na przykład, to raszujcie go, bo macie te parę sekund przewagi, że on na przykład ładuje, zmienia magazynek, albo tym bardziej się leczy C M S-em, nie? Widzicie, jeden gracz, udało mi się go dorwać i, i takie luty, no takie luty udało się zebrać. Więc no, jak dla mnie to gitara.